Jeżeli chcesz kupić monety na telefon, a także na platformę PlayStation, to zapraszam do FIFA 15 Android iOS Polska. Oferujemy monety za PaySafeCard, PayPal, a także na Allegro. Wszystkie linki w opisie. Dzień dobry, cześć i czołem, z tej strony Patryk, witajcie ludziska w drugim odcinku serii Best or Shit. Dziś z nami jest niestety Mateusz, siemanko.
No siema, siema.
Dzisiaj gramy o 88 Man of the Match Gonzalo Higuain, tak?
Tak jest.
A o tego drugiego jak on się nazywał?
Kieran O'Connor.
Przypomnę, że Mateusz ma Man of the Match Joe Hart. Tak, dzisiaj wymieniamy sobie Arkadiusza Piecha, bo to jest słaby zawodnik.
Tak. Już podanie tutaj prostopadłe i nie ma bramki.
Jest!
Pójdzie na szybkości, pójdzie na szybkości, pójdzie na szybkości, strzeli na 1-0, no i Idrissa, 12 minuta, 1-0. Tak mi przykro. No i popatrz, 12 mecz tego zawodnika, 12 gol. A teraz idzie z kolejną akcją i strzela, nie strzela, nie strzela, niestety 13 gola.
Znowu trafiłeś w boczną siatkę, stary.
Mila, o Jezu!
<laughs>
Idrissa, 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 Idrissa. Nie ma bramki. Nie no, Mila, tylko nie to. Ale wypuści Idrisę. Idrissa, jedź! Jedź, Idrissa, jedź! Jedź, Idrissa, jedź! Idrissa i strzelna! Czy będzie wyrównanie? Bronią. Karny!
Jest!
Nie, nie, tylko nie.
Kurna! To jest to, ziomek. Tak!
Aj.
Tak! Strzelił to!
Gol do szatni.
Tum, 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 tum. Ja pierdzielę!
Co to? Koniec pierwszej połowy!
Ach! Ależ to zrobił.
Ależ fatalne podanie. I lob, gol, nie ma, ale fart.
Kurka.
Gol. Broni z linii, broni prawie z linii.
Kurwa, cieszył się. Co za debil, zamiast dobijać on się już cieszył. Uff. Zaraz zostanę zawału, stary.
Zamarłem. Ja też zamarłem. No co? <laughs>
Ja kurna.
Ale fart.
Nerwowo, stary.
Strasznie. Strasznie nerwowo, strasznie.
O, fuck.
Koniec meczu. No to w takim razie golden goal.
Słuchajcie, ludziska.
No.
No, słuchajcie, ludziska, gramy dogrywkę. Jedna bramka, kto pierwszy strzeli, ten zgarnia man of the match. Do jednej bramki, ziomek.
Ach, do jednej.
Do jednej.
I koniec. I
Dobra, ja muszę coś zobaczyć.
co to za kombinacje?
<laughs>
Nie, nie, nie. Nie zgadzam się.
Ale ja nie biorę nawet nic z kombinacjami.
O!
<laughs> O nie, co to było? Co to było? Idrisa! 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 Jest Idrisa! Jednak Idrisa, to jest 8. minuta po raz kolejny i to jest zwycięstwo!
No comment.
Ale poprzeczkę, to jest to zwycięstwo, drugie zwycięstwo z rzędu.
Ja pierdykam. Dobra ludziska, niestety drugi raz przegrałem, chociaż tym razem było znacznie bliżej do tego, żebyśmy wygrali, ale niestety to jest FIFA i ona lubi rządzić się własnymi prawami. Dogrywka postanowiła, że wygra Mateusz. Mi nie pozostaje nic innego, jak kompletować tą brązową drużynę i w naszym zespole ląduje właśnie O'Connor. Cieszysz się?
Tak, bardzo się cieszę. Nie, bo nie umiem grać takimi dobrymi zawodnikami. Jestem załamany.
Dobra ludziska, zostawcie fajną ilość łapek w górę. Piszcie w komentarzach, na jaką pozycję teraz powinniśmy wziąć zawodnika, będzie naprawdę super. To co, Mateusz, do przyszłego tygodnia, nie?
Do przyszłego tygodnia.
Dobra, dzięki, trzymajcie się, do następnego. Serwusik.